Cześć Wam! Dzisiaj będzie lalkowy prezentownik. Wybrałam kilka lalek, które nadają się bardzo właśnie pod święta y, lub też pod inne zimowe wydarzenia na prezent, y, ponieważ będą właśnie ubrane w takie zimowe, ciepłe ubranka oraz y, eleganckie, świąteczne. Są też tutaj dwie lalki, które nie są typowymi lalkami. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się spodobają. Piszcie koniecznie w komentarzu, co o nich myślicie. Zaczynamy! Pierwsza lalka, Antonio Juan. Spora, spora laleczka w ciepłym zimowym ubranku. Ma włosy do czesania. Czapeczkę i ubranka można zdejmować. Warkoczyk. Tutaj ma takie futerko, torebeczkę i buciki. Kolejna lalka to Sabrina marki Asi. Ma cudną, elegancką stylizację. Ta kokarda jest bardzo taka świąteczna, odświętna. Ma spodenki, rajstopy. Kolejną lalką będzie piesek marki Asi. Tego się nie spodziewaliście, zobaczcie. To jest lalka w ubranku z pampersikiem. Jest to buldożek francuski, jest cudny, ma takie detale. Ręcznie malowany, przepiękny. Zdejmę mu ubranko, żebyście zobaczyli w całości. Rączki są składane, piesek może stać albo leżeć. Kolejna lalka marki Marina and Pau. Może nie jest świąteczna, ale jest piękna, <laughs> jest jedną z moich ulubionych. Ale ma gwiazdki, także można powiedzieć, że trochę świątecznie. Ma taką piękną, elegancką kokardę. No piękna jest. Jak taki mały bobas prawdziwy. Miękki brzuszek. Kolejna lalka Marina and Pau w takim mikołajkowym ubranku z bąbelkami. Uwielbiam tę lalkę właśnie w tym ubranku konkretnym. A jest to małpka. Ma zdejmowane ubranko, pampersika, którego można zdejmować. Smoczek. Cudna. I to była już ostatnia propozycja. Wszystkie te lalki znajdziesz na stronie lalki hiszpańskie kropka p l. A ja już teraz życzę Ci wesołych, spokojnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku.